Witam, nazywam się Piotr Darnikowski, jestem instruktorem sportu osób niepełnosprawnych oraz zawodnikiem kadry Polski w koszykówce na wózkach. Dziś pokażę krótki trening dla osób początkujących w koszykówce na wózkach. Ćwiczenia zaczniemy jak zwykle krótką rozgrzewką od najdalszych partii ciała, czyli na początku palce. Każde ćwiczenie wykonujemy około 10 sekund, to rozgrzewkowe. Ja będę pokazywał troszeczkę krócej, żeby filmik był krótszy. Kręcenie nadgarstków w jedną stronę, w drugą. Przedramiona, szybkie ruchy. Staramy się cały czas plecy i brzuch mieć napięty. Szeroko łokcie, barki do góry. Około 10 takich powtórzeń. Tak samo na dół. Skręty na boki. 5 na każdą stronę. Skłony z wyprostowaniem ręki do tyłu. Tak samo 5 szerokich ruchów do tyłu, jedną stronę, drugą. Tak samo lewa ręka do tyłu. Przechodzimy do rozgrzewki z gumą. Pierwszym ćwiczeniem będzie rozciąganie na boki. Zawijamy na każdej z dłoni, mniej więcej na rozpiętość barków. Wykonujemy 12 rozciągnięć przed sobą. Energicznie rozpychamy, wolno wracamy. Ok. Kolejnym ćwiczeniem łapiemy gumę przed sobą, troszeczkę mocniej nawijamy, łokcie blisko tułowia, rozciągamy, krótkie ruchy na zewnątrz. Również 12 powtórzeń. Po tych ćwiczeniach przechodzimy do jakiegoś stałego elementu w celu zamocowania gumy i wykonujemy ćwiczenia na rotatory barków. W koszykówce na wózkach bardzo ważnym elementem jest dobre rozgrzanie barków, ponieważ często ulegają one kontuzjom. W celu ich wzmocnienia wykonujemy ćwiczenie na rotatory barków. Łapiemy gumę przed sobą, łokieć wzdłuż ciała wysoko, równolegle, prostopadle do ciała i wykonujemy skręty. 12 razy do góry na prawą rękę, następnie tak samo 12 razy na dół.
To ćwiczenie wykonujemy analogicznie na obie ręce, czyli tak samo lewą. Następnie stajemy tyłem, owijamy gumę, tak teraz do przodu. Również łokieć nieruchomo w jednym punkcie. 12 powtórzeń na dół i 12 w ten sposób. Po rozgrzewce przystępujemy do pierwszych ćwiczeń z piłką dla osób początkujących. Stajemy w jakiejś luźnej przestrzeni, zahamowujemy wózek. Ćwiczenia również mogą wykonywać osoby poruszające się na kulach, czyli wtedy siadają na krześle, również znajdują sobie wolne miejsce. Na początek, jeśli ktoś jeszcze nie ma opanowanego takiego kozłowania, stara się trzymać piłkę obok kółka, upuszcza ją i łapie. Przerzuca o ziemię i łapie, tak żeby cały czas piłkę kontrolować w jednym miejscu. Ważne jest przy tym, żeby chwytać piłkę koniuszkami palców, czyli trzymamy ją łapiąc tylko czubkami każdego palca, nie opieramy o wewnętrznej części dłoni, trzymamy czubkami. Takie ćwiczenie wykonujemy na początku około 1,5 minuty. Jeśli już ktoś opanuje spokojne łapanie piłki, może przystąpić do kozłowania. Piłka cały czas jest jakby przyklejona do ręki, ręka cały czas podąża za piłką. Wykonujemy to też około 1,5 minuty, następnie druga ręka. Na początku również, jeśli ktoś ma problemy, odbija i łapie. Następnie odbijanie, krótki kozioł, ręka cały czas podąża za piłką. Dotykamy, tak jak widzicie, tylko czubkami palców. Jeśli już to opanujemy, następnym elementem jest przekładanie piłki tył-przód. Odbijamy raz z przodu, raz z tyłu. Tu będzie lepiej. Staramy się w pewnym momencie już nie patrzeć na piłkę, wzrok patrzy w każdą stronę, do tyłu. Czujemy piłkę w ręku.
Patrzymy wszędzie. Piłka cały czas jest przyklejona do ręki. Treningi takie od początkujących zaczynamy około 1,5 minuty, aż do pełnego opanowania piłki. W międzyczasie wykonujemy też odbijanie z przodu. Ważne, żeby zgrać dwie ręce, raz lewa, raz prawa. Można robić, o właśnie, wysoko. Również po około 1,5 minuty. To byłby pierwsze ćwiczenie początkujące w kozłowaniu. Następnie przechodzimy do wrzutów i odbijania piłki o ścianę. Stajemy około 1,50 m od ściany. Zahamujemy wózek. Tak samo osoby poruszające się za pomocą kul mogą usiąść na krzesełku. Ręce łapiemy piłkę oburącz, wyrzucamy piłkę o ścianę, tak by wróciła nam z powrotem do rąk. Przy tym ćwiczeniu ważne jest, żeby do końca prostować ręce i nadgarstki. Czyli nadgarstki zostają w tym momencie. Łapiemy piłkę i wyprostowane. Hop. Wykonujemy około 30 powtórzeń. Następnie przechodzimy do rzutu jednorącz. Również staramy się tak odbić, by piłka wróciła nam do ręki. Na początku może to być trudne, piłka będzie uciekać, ale im więcej poświęcimy na to czasu, stanie się to coraz łatwiejsze. Tak samo lewa ręka. Właśnie ćwiczenie najpodstawowe przy rzucie. Kolejnym etapem może być jeszcze ćwiczenie na stabilizację i kontrolowanie piłki, czyli obroty z piłką za tułowiem. Staramy się zrobić około 20 obrotów w jedną stronę, następnie w drugą.
Następnym elementem w koszykówce na wózkach jest jazda na wózku. Ćwiczymy pierwszy etap, czyli objeżdżanie przeciwnika. Stawiamy pachołek, zamiast tego można wykorzystać butelkę z wodą lub jakąkolwiek paczkę. Robimy ruch obok, zatrzymujemy wózek, staramy się obrócić za przeszkodą po łuku, zrobić piruet i zaparkować z drugiej strony. Następnie znowu wracamy i stajemy z drugiej strony. W miarę czasu staramy się robić to ćwiczenie coraz szybciej. Uważamy na to, że przy hamowaniu odchylamy plecy do tyłu. Robimy około 30 objazdów w ten sposób. Hop. Następnie około pół minuty przerwy i powtarzamy takie 3 serie. Następnym elementem będzie blokowanie przeciwnika. Wykorzystamy do tego dwa takie same pachołki. Ustawiamy około metr od siebie i staramy się łukiem zajeżdżać drogę tutaj, blokując pachołek. Raz, dwa, hamowanie. Do tyłu, hop. Raz, dwa, hamowanie. Stajemy jak najbliżej, ale nie dotykamy przeszkody. Przy ruszaniu pochylamy się do przodu. Przy hamowaniu odchylamy ciało do tyłu. Hop. Powtarzamy to ćwiczenie przez jakieś 1,5 minuty. Następnie pół minuty przerwy i robimy takie 3 serie. Okay. Do treningów rzutów możemy wprowadzić również ćwiczenia w pozycji leżącej na materacu lub łóżku. Kładziemy się na wprost, wygodnie, łapiemy piłkę oburącz, staramy się utrzymać prawidłowy chwyt piłki, czyli tworząc takie T kciukami. Staram się to dobrze zobrazować. Łapiemy piłkę przed sobą, wyrzucamy lekko na razie przed sobą, tak by ona wróciła nam prosto do rąk. Ważne jest też zamknięcie nadgarstka. Przy każdym rzucie nadgarstek zostaje w tej pozycji. Hop. Staramy się w miarę wzmocnienia wyrzucać piłkę coraz dalej, tak by nam praktycznie doleciała do samego sufitu. Trenujemy tak około 1,5 minuty, następnie przerwa, chwilka odpoczynku i kolejna seria, również 1,5 minuty, 3 takie powtórzenia.
Ćwiczenia zawsze kończymy rozciąganiem, zaczynając od nadgarstków. Dociągamy na dół. Pamiętamy, żeby łokieć doprowadzić do przeprostu. Przytrzymujemy około 10 sekund. Tak samo do góry, również około 10. Dłoń na zewnątrz. Następnie otwieramy klatkę piersiową, ręka na zewnątrz, patrzymy w przeciwną stronę. Analogicznie druga ręka. Ręka za głowę. Schowamy jak najdalej, rozciągamy triceps. 10 sekund jedna ręka, druga również. Na boki skręty. Przytrzymujemy w jedną, w drugą stronę. Barki, łokcie szeroko. Ściągamy łopatki. Przytrzymujemy tak samo około 10 sekund. Ja robię troszeczkę krócej, ale starajcie się robić to dokładnie tyle, żeby dobrze rozciągnąć każdy mięsień. Do przodu, do tyłu łapiemy za koła od wewnątrz, ściągamy łopatki, głowa do góry, klatka piersiowa do przodu, na boki, rozciągamy. Druga strona. Nadgarstki. Łapiemy, trzymamy dłoń przed sobą, na wprost kciuk do siebie. Drugą ręką łapiemy za kciuk od zewnętrznej i wykręcamy. I tak samo druga ręka. Na koniec rozciągamy jeszcze kark. Łapiemy jedną ręką za koło, drugą za głowę. Naciągamy na jedną stronę, na drugą. Ok, dziękuję.